Piłkarze LZS-u Olszowa szlifują formę przed inauguracją rozgrywek na boiskach grupy drugiej kaliskiej klasy A. Do tej pory podopieczni trenera Jacka Kłodnickiego rozegrali 3 sparingi. Przegrali z Orłem Mroczeń 2-5, ze Strażakiem Słupia 1-5 i z Wiktorią Laski 1-2.
No, zaczęliśmy już w lipcu, 15 lipca robimy treningi, 2 tygodnie było 3 razy w tygodniu plus sparring. Także w miarę możliwości ci, co są nie na wczasach, ani gdzieś tam wyjechani, to przyjeżdżają na trening i trenują. Także nie tak 100%, ale tak w 70% jest obecność na treningach.
Docierają informacje, że w Olszowie budowany jest solidny zespół, zbierasz zawodników.
Nie, to jest przesada. Po prostu uciekło nam trochę chłopaków i musimy coś kimś uzupełnić. Zespołu nie buduje się w jednym roku, także próbujemy to jakoś zrobić. Wiadomo, że nie ma wielkich pieniędzy, czy tam jakichś tam pieniędzy takich, żeby pościągać chłopaków. No, przychodzą ci, którzy byli kiedyś nawet związani z Olszową, nawet jeszcze w Zgodzie Olszowa grali, także sięgamy po takich chłopaków. Nie są jeszcze oni wiekowi, bo wiadomo, że to jest taki najstarszy rocznik, to jest 8-6. Także to są chłopaki jeszcze do grania. No i chcemy, żeby wrócili do Olszowy.
A kto zasili Olszowę?
No, z takich pewniaków to jest już Jasiński Łukasz z Wieruszowa, z Prosny Wieruszów jest załatwiony i przychodzi Kunc Michał, właśnie o tym Michale miałem na myśli, jeżeli chodzi o Zgodę Olszowa. No, to te dwa transfery są już załatwione. No i mój syn wraca, Jacek Kłodnicki, po wypożyczeniu z Mroczenia do Olszowy.
Poprzedni sezon rozpoczęliście fenomenalnie, jako Beniaminek kilka meczów i byliście w czubie A-klasy. Ten sezon chcielibyście z pewnością tak samo rozpocząć.
Znaczy właśnie myślimy teraz troszeczkę inaczej, bo właśnie młodzież nam podchodziła, taka, która w tym sezonie już powinna decydować o obrazie zespołu, o grze. Podchodzili ci do Mroczenia, do czwartej ligi, także musimy to inaczej poukładać. Powiem tak, że trudno jest zbudować zespół na dzień dzisiejszy. Młodzież ma inne myślenie troszeczkę niż kiedyś. Będzie problem, ale chcemy zbudować zespół na miarę, tak jak ostatnio mówiłem, 5. miejsca gdzieś w tej A-klasie.
W pierwszej kolejce 24 sierpnia Olszowa u siebie zagra z LZS-em Trzcinicą.